Strzałeczka z tej strony Edziu i po raz kolejny zawiódł mnie program do nagrywania, dokładnie Action. Straciłem praktycznie prawie cały mój plik z filmem. Niestety poprzez skraszowanie gry plik się nie zapisał, jest błąd, nie mogę go odtworzyć. Dlatego w tym momencie będziecie widzieli końcówkę. Praktycznie sama akcja już tutaj w tym odcinku, czyli taka bardziej chodzenie i gadanie, tak jak zwykle możecie zobaczyć na kanale u Randalla, a tutaj jest końcówka, czyli cała akcja, strzelanie i w ogóle już na moim kanale z mojej perspektywy. Oczywiście u Randalla jest z jego perspektywy, a w tym odcinku mieliśmy wspaniałego gościa, był to Wiktor Kiełczykowski. Mogliście go zobaczyć, pewnie go znacie z 13 powodów lub też nie, ale z 13, tam 12 powodów różnego typu, 13 powodów, przez które student nie zdaje sesji, 12 powodów, przez które wstyd Polaków na wakacjach i 12 powodów, przez które nie chodzę do kina w produkcji Martina Stankiewicza, czyli znanego Stanka. I tam Wiktor gra główną rolę obok Martina i był naszym gościem u nas w naszej serii. Dlatego, no niestety, znowu przez program ja będę musiał puścić wam tylko praktycznie końcówkę, a resztę, te całe gadanie będziecie mogli zobaczyć u Randalla na kanale. Ja szczerze mówiąc już chyba przestanę nagrywać Actionem, wrócę do Frapsa, bo Fraps mnie jednak nie zawiódł mnie jeszcze do tej pory. Chyba raz mnie tylko zawiódł, ale to tylko tak mała strata w porównaniu do tego, co zrobił mi do tej pory Action, bo już tyle plików, które straciłem przez Actiona, to już było po prostu masakra. Niestety nie mogłem tego nagrać drugi raz, bo wiadomo, no, z celów takich, że nie tylko ja byłem w tym odcinku z Randallem, ale również Wiktor. Także ja was już zapraszam do oglądania.
Wchodzicie?
Tak, no ja już klikłem join server.
Ja już klikłem. Kurwa, ale to nas wyjebie, nie strzelajcie od razu.
US 100 PL 002, tak?
Tak.
Tak, US 100 002 60 graczy było.
Ja pierdolę, Edziu.
60? Ja tam widziałem mniej.
To możemy się, ja widziałem 60. Możemy się pożegnać już z naszymi postaciami.
Dobra, tam i tak.
Z naszymi broniami, ja tam przecież gówno miałem. Tylko że tam mam stanek z tą amunicją.
Ale akurat mniej więcej jest znaczek godzinny, więc będzie pięknie.
Tak, tylko że ja straciłem całe nagranie przez Actiona.
Od nowa nagrajmy, chodźcie, no. <laughs>
Nie nagrywam chyba tym gównem, tym bez kitu. To już trzeci odcinek.
Edzi, jak to jest? Akcja jest zajebista.
Pod ten, o, jesteśmy w tym samym tym miejscu i jesteśmy
Ty gdzie my jesteśmy?
Dobra.
niedaleko, powinniśmy być, Smalville.
Dobra.
A jak niedaleko jesteśmy. Przejdziemy sobie tędy. Mamy jeszcze otoczkę
Połóżmy się.
Dobra, dodajmy się pierw do tego. Kurwa, ja was...
Dobra, niech ktoś doda nas do grupy.
Ja dodam, ja znajdę.
O, w dupę jeża.
Ile tu ludzi jest? O Boże. Umrzemy tu. Dobra, zjem wszystko teraz.
<laughs> Tak, nie daj nikomu nic.
Nie ma mowy.
<laughs>
Zostawię sobie bandaże, tak na pewności. Tak, mam 40% tego.
Dobra, możemy iść.
Gdzie wy jesteście? Ty nie zostawiajcie mnie. Nie zostawiajcie mnie.
Nie zostawiajcie mnie samego.
Nie.
Teoretycznie tutaj jesteś najbardziej bezpieczny, bo czym bliżej miasta, to tym prawdopodobieństwo zginięcia jest tak olbrzymie, ogromne. Ale nie słyszę żadnych strzałów. Także chyba nie, chyba jest cisza.
Edziu, gdzie ty idziesz?
No idę do Smalville, tak?
Aha, okej, ja w drugą stronę się. O nie, chyba mnie wyjebało. Lol.
No.
To za kim ja idę? A.
Punkbuster?
Tak, Punkbuster Cricket Player Randall for 0 minutes. No packet flow.
Może
Play
Wchodź, wchodź, bo...
się połóżmy.
game, official servers.
No ale to będziemy tak się strasznie, strasznie się wlec będziemy teraz.
Już wchodzę.
No dobra, no ale tak wolę zginąć z Randallem.
<laughs> Cieszę się, Wiktor, że po
<laughs>
Nie chcę sam umierać.
przyjacielsku. Nie umiera sam. Edward się liczy, wiem, też go nie taki człowiek.
Nie chcę jak w Titaniku, wiesz. Żeby wszyscy razem umarli.
Dokładnie, wiem. Będzie Jack, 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 Jack.
I puszczę twoją rękę. Czy ty wchodzisz już, Randalu?
Chodzę już w ciebie.
Nie, bo nie czuję.
Znowu schodzimy na tematy mydła, przepraszam bardzo.
No właśnie. <laughs>
<laughs> Nie, to bez mydła.
Na mdłe tematy. Dobra, muszę was dodać.
Nie no, my mamy grupę, to ja ciebie dodam, ty. A nie, to Wiktor jest, ma gwiazdkę, czyli Wiktor
Dodajcie.
A, o Jezu, muszę cię znaleźć.
musi ci dodać.
Gdzie ty jesteś? Gdzie jest Randall?
Boże.
Kielczykowski jest, mogę go dodać? Gdzie jest Randall?
Gdzie jest... Randall, szukaj siebie, powiedz na jakim jesteś numerku.
Numerku.
Jaki masz numerek?
A, widzę już, dobra. Randall Martin, już widzę, dobra, już.
A jest tutaj, 18.
A jak on to dodać jest? A tu jesteście, kurde.
Cisza jest, nie słyszę strzałów, a jesteśmy przy Smalville, gdzie jest 57 osób na serwerze. Coś jest kurwa nie tak z tym WarZ. To chyba są same boty kurwa wpuścili teraz po prostu i
<laughs>
Tak, bez broni.
wiesz. Te ptaszki śpiewają.
Świerszcze, nie?
Świerszczyki tutaj, pięknie, wszystko, no kurwa, cisza w tym Smalville, nic się nie dzieje.
Tak chcę się powiedzieć.
Uwielbiam zapach napalmu o poranku.
<laughs> Uwielbiam zapach spalonego mięsa zombie o poranku.
<laughs>
Albo ten... Uwielbiam ćwierkanie o poranku.
Uwielbiam zapach spalonego kebaba wieczorem o poranku.
Ty, no nikogo nie ma, to jest chyba jakiś żal.
Faktycznie nikogo tam nie ma.
Smalville, najbardziej oblegane miasto przez wszystkich. Nikogo nie ma, mówiłem wejść na serwer.
A masz tam lornetkę?
No.
Patrzysz przez binokle?
Patrzyłem się przez binokle.
Gdzie wy jesteście w ogóle?
I widzę zombie, także jak widzę zombie, to znaczy, że nie ma graczy.
Nadal tylko mnie nie zaszczel, bo leży koło ciebie.
Widzę, widzę, widzę. No widzę taki indykator.
Tylko nie widzę.
Kurczę, dlaczego nie ma sprinta, jak się czołgasz? Bez sensu.
Wy się czołgacie?
No.
No.
Ja już jestem prawie przy u bram.
Ja jestem z Wiktorem, jak ginę, to z Wiktorem. My wspólnie tworzymy filmy, jesteśmy jak wiesz.
O, wspólnie, zajebiście, przez 15 tysięcy odcinków ze mną był, ale teraz Wiktor się pojawił, to mam już w dupie. Wspaniałe.
Ja zanim ciebie znałem, to już z Wiktorem, wiesz co? Myśmy z Wiktorem już tyle dziwek w Las Vegas żeśmy mieszali.
Znaczy chyba nie chcę wiedzieć, co wy żeście robili. O, w dupę jeża, dobrze się burkli, ty.
Wow.
Znaczy nie wy, tylko zombie.
Biegnie jakiś opętany znowu. Jakiś zboczony na maksa zombie, nie?
Kurde, no
Wiktor, dawaj, zbiegamy z góry, yeah, B-Day, kurwa.
jak one w ogóle chodzą, ty, bez sensu, bez sensu. Zachodzą mi od lewo, prawa, ty.
No mówię, zboczone.
Pobiegnie zabica jakaś.
Zombica! <laughs>
Zombie. A żeśmy mieli przy naszym filmie, nie? Mieliśmy problem właśnie z nazwaniem żeńskiej wersji zombie.
Ta.
Widzisz?
I teraz już zombica.
Rozwiązałem problem.
Ale nie, to pamiętasz, to przy hordzie żeśmy zastanawiali to.
A, o, zabiło
O!
O, kto strzela?
mnie!
Kto strzelał?
Zabili mnie. Bechraj.
O, kurwa, zginąłem. Edziu? Walczysz?
O, walczę, walczę, zombie mnie bije! Zabiłem go chyba.
Be Christ.
Tylko że ja nie mam tego życia. A jest pełno zombie.
Ja mam painkillersy jakieś. Także, Wiktor, żeśmy zginęli od jednego Chrystusa.
Ja też.
Be Christ.
Kurwa, bandaże, ale nie mogłem wziąć.
Ale jak on nas zabił przez ścianę? To ciekawe jest.
Ja go zabiłem. Także wiecie.
Tak? Be Christ zabiłeś?
Jak to przez ścianę? Jak to przez ścianę?
Zabiłem go.
Tak? Aha.
No nie wiem, bo ja nie widziałem tego typa.
Kto miał G36?
Ja w ogóle...
Jestem w ścianie.
Tak, miał snajperkę chyba.
Ja miałem TB36.
On miał Saigę, tak?
Nie. Nie, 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 Saga jest moja też.
Jak? On was Saigi przecież zajebał.
A, nie, to ja miałem tego.
O.
No niestety, także to by było na tyle. Edziu chciał bardzo szybko i to się dokładnie skończyło tak, jak przewidywaliśmy. Z Wiktorem polegliśmy bardzo szybko. Możemy się wskrzesić za jedyne 14 GC.
I ja tam jeszcze walczę. Ja tam jeszcze jestem.
Ale mam się wskrzeszać? Nie no, już jest akurat godzina odcinka. Nie będę się wskrzeszał. Edziu, zabierz rzeczy.
Tylko że jestem jeszcze... To nie jest takie proste, wiesz?
Dlaczego?
O, strzelają! Ho, ho, jaki żal.
<laughs> A my nie widzimy, co się dzieje, cholera.
Edziu, pomógłbym ci, bo ja widzę tylko swojego dead ludzika.
Ja też.
Słyszę, ale to z tego strzelają, Boże, z kapiszona, ty. Do siebie strzelają z kapiszonów.
To kapiszony są w tej grze?
A to taki dźwięk jak kapiszon.
No te, takie...
A.
Jak się nazywa ta broń? Jak ona się nazywa ta broń taka dziwna?
Kruger.
Krugera, z Krugera, Kruger Mini, nie?
A.
To jest taki, jakbyś z wiatrówki strzelał, wiesz.
Aha.
Boże, ja muszę jeszcze iść do Wiktora. Ja mam zarażenie, nie mam tego. A Wiktor tutaj widziałem pan killersy miał.
Miałem, mam.
Ja też miałem painkillers.
Nawet chyba z 4.
Miałem broń, miałem wszystko.
I bandaże DX, Jezus Maria.
Edziu, to co, kończymy odcinek, tak?
Właśnie ciekawe, jaką broń jeszcze mam.
Jak mam odkończyć odcinek, jak jestem w samym środku walki?
No to wyloguj się i już, no. Bo ja nie będę revive'ował, ostatnio wydałem GC, revive'owałem, żeby skończyć odcinek.
<laughs> No teoretycznie tak, no teoretycznie to jest koniec, tylko że ja w ogóle nie mam odcinka, od tego zacznijmy.
Aha, no właśnie, więc początek będzie u mnie, a dokończenie u Edwarda.
Tak, jak sam gram, no rzeczywiście, super ekstra, fajnie.
Możemy ci potowarzyszyć dobrym słowem.
No, no, no. Tak, dokładnie, będziemy komentować.
To poczytajcie mi coś może, nie wiem.
Poczekaj, po pana Tadeusza pójdę.
Nie, czekaj, kiedy szedłem w ciemnościach sam przez łany oceanu. Jak to było tam ten co...
When I walk through the valley of the shadow of death,
Of the Valley of the Dead, dokładnie.
I shall fear no evil.
No evil. And my brother keeper, coś tam, fucker. <laughs>
O, słyszę, strzelają, kurde, w dupę jeża.
You shall not pass! Nie masz pasa.
Multipass.
Multipass.
<laughs>
Bus, you shall not bus pass. <laughs>
O, widzę typa, widzę typa.
Zabij, zabij, zabij.
Bo nie wiem, co mam robić.
Ale on jest daleko, on jest ten, ale widzę, jak skacze z góry. Z tej polany w ogóle. Będzie chciał ten, jestem w tym domku tam, gdzie żeście zginęli.
Ale ja nie mam edge odcinka, już mogę przestać nagrywać, tak?
No tak, no.
I tam coś wisi, panie, to chyba ten.
Także ja się z wami żegnam. Resztę zobaczycie u Edwarda, jak próbuje przetrwać o przetrwanie.
Ja mam nadzieję, że mi się ten plik uda ten, a jak nie, no to nie wiem. To będzie u mnie tylko końcówka, ty.
To nie będzie.
To będzie końcówka.
<laughs> Będzie to trwało 5 minut i tyle. Ale dobra, jeszcze się trzymam.
I chciałbym powiedzieć, że ani Randall, ani Edziu nie udało im się mnie po prostu uleczyć, uratować.
Tak, niestety filmy, a życie to jest co innego.
Znaczy nie, no w pewnym momencie już zakażenia nie masz, także wiesz, jednak cel jakiś tam no nie masz,
Tak? To
No jak w pewnym sensie już jak teraz się
tak?
no w sumie
wskrzesisz, to już nie masz zakażenia. Fakt, że nie masz też itemów, ale... <laughs>
i tak nie miałem. To nie moje było.
Nie no, miałeś jakieś painkillersy jakieś miałeś, wiesz, DX czy coś.
To?
A to było jeszcze Edziu moje, ja mu jeszcze z tego sprezentowałem.
Ja już wszystkie zeżarłem. Ja mam sam zakażenie 12% teraz.
Kurde, jesteś zachłanny. Boże. To tylko Edziu już nie pozostało nic innego.
Wyjebało mnie. Wyjebało mnie. Wyjebało mnie. Czemu?
O.
Punkbuster mnie wyjebał. Kurwa. <laughs>
Czyli nasz filmik jak najbardziej się, że tak powiem,
Czyli tak, to już system nawet chciał, żebyśmy skończyli. Żebym ja to skończył choć.
to tym pesymistycznym akcentem. <laughs>
<laughs> Ale nie, zabiłem jednego i jest dobrze. Także mam zabitego jednego typa. Ale ja do niego strzelałem, kurde, ja to tam ciebie, Randall, nawet broniłem. Bo najpierw dostał ode mnie serię, poszedł ci za drzwi i przypierdolił ci sajgi.
Mówisz.
Bo niestety Wiktora to nie zdążyłem, bo tylko Wiktora
No
Dobra, ja muszę na moim...
widziałem jak się...
niestety, od razu palił do mnie.
No ja tylko widziałem, jak się pięknie rozsypałeś swoimi itemami, tak niebiesko się zrobiło od razu, także...
Niestety.
No nic, no my co, no my się będziemy żegnać, no.
A ja
Ja nie wiem, czy...
Ważne, że tych itemów nie miał.
Będziemy się
Najlepsze jest to, że...
Nie dostał.
żegnać. W imię Ojca i Syna i Ducha.
<laughs> No nie, ale Boże...
A ty, dziewczynka, umiesz się żegnać? Tak, do widzenia.
Do widzenia.
<laughs>
<laughs> Dobra, bo to jest kolejny suchar Randalla już chyba na sam koniec, to jest już taki...
O. A to nawet nie mój, przepraszam. To jest z filmu nowego.
To nie twój, to jest Joba, tak.
Dokładnie, z Blowjoba.
Dobrze, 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 kończymy, kończymy.
Tym optymistycznym akcentem, dokładnie.
Było coś w książce takiego jak kończ waść wstydu oszczędź, tak?
Tak.
Czyli to jest jak...
Także gościnnie z nami Wiktor Kiełczykowski.
Kielczykowski, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Wiktor, cieszę się, że mogliśmy gościć cię w naszych skromnych progach.
Mam nadzieję, że któregoś dnia zadzwonicie ponownie. <laughs>
No, myślę, że jest taka szansa. I z tobą się bardzo dobrze, że tak powiem, gra tutaj, bo tak samo no lamisz jak my widzę.
<laughs> Tak,
No.
Ten poziom, tak, jesteś na podobnym poziomie, więc jest super.
jesteś na podobnym poziomie.
Także no ja się też z wami żegnam. Randall z tej strony, hejka, hejka i jeszcze Edward.
Ja się żegnam, bo...
Trzy słowa od ojca prowadzącego.
<laughs> Chuj ci w dupę.
<laughs>
<laughs>
<laughs> No, dobra, ja się też żegnam, tylko jeżeli nie uda mi się tamtego pliku odzyskać, to ja nawet się tak pożegnam, że się nie przywitałem w moim pliku, z którym ten. Także
To się przywitaj od razu i pożegnaj.
strzałeczka i strzałeczka na do widzenia, także dwie strzałeczki na razie.
Na razie. Siemano. Hejka.
Na razie.